Witam Was, zodiakalne strzelce, bardzo serdecznie w czytaniu miesięcznym dla Was. Jest to czytanie na miesiąc październik i przypomnę krótko, jak czytania miesięczne u mnie wyglądają. Energie najważniejsze miesiąca plus karta rada, miłość single, miłość związki oraz praca, finanse, kwestie materialne. I kochani, zachęcam Was do tego, żeby sprawdzić swój ascendent, bo może być to fajnym dodatkiem, dopełnieniem do tego czytania, bądź ascendent bardziej do Was trafi. Pamiętajcie, żeby przyjmować to, co dla Was, co nie dla Was, zostawiacie za sobą, nic na siłę. Zachęcam również do zasubskrybowania mojego kanału, do polubienia tego czytania, zostawienia komentarza, czy też do udostępnienia, jeśli komu udostępnić macie. Pamiętajcie, że warto rozejrzeć się po kanale, bo wiele ciekawych czytań i przekazów znajdziecie. Szczególnie polecam Wam czytanie z energiami od września do grudnia dla wszystkich znaków zodiaku. I jeśli chodzi o czytania czy też rytuały prywatne, to w opisie pod filmem wszelkie informacje znajdziecie, a ja przechodzę już do czytania dla Was, strzelce. Patrzymy, tutaj karty nam pokażą, jeśli chodzi o Was i Waszą energetykę na październik. Już patrzymy tutaj, tylko przetasuję karty. Strzelce w październiku, strzelce w październiku. Już patrzymy, strzelce w październiku, jaka tutaj będzie energetyka, co tutaj się będzie działo, już patrzymy. I patrzymy. Patrzymy, drogie strzelce, już, z jaką energią wchodzicie. Czwórka buław, szczęście, radość i pomyślność. Karta maga, działanie, działanie, wszelkie projekty. Tutaj i siódemka buław, ale też wyzwania. Czyli niełatwa droga, ale rada. Król kielichów, nie, rycerz kielichów, z uczuciem, z wyczuciem, przede wszystkim z wrażliwością i intuicją podchodzić do danej sprawy, danej kwestii. Single mają rycerza buław, ognisty mężczyzna i dwójka kielichów. Proszę, jakaś randki, jakieś spotkania, może być jakieś zakochanie. U związkowców mamy kapłana i czwórka kielichów. Czyli jakieś takie mogą być problemy, może być, no ale dobrze, zaraz to omówimy. Praca, finanse, rycerz buław, as buław, patrzcie, i piątka mieczy, czyli jakieś działania, ale trzeba wszystko sobie dobrze dopiąć, bo inaczej będzie zgrzyt. Będzie jakiś problem tutaj. Mamy czwórkę monet, czyli przetrzymanie, zatrzymanie, przeczekanie danej sytuacji, danej kwestii, danej sprawy. Drogie strzelce, co u Was? Fajne jakieś spotkania, fajne jakieś imprezy tutaj mi się pokazują, może śluby, może wesela, może urodziny, imieniny. Gdzieś się wybieracie, coś robicie, coś tworzycie. Ogólnie dużo takiej kreatywnej energii przy Was, artystycznej też. Jakieś projekty, jakieś sprawy ważne dla Was. Wszystko będziecie sobie tutaj załatwiać, będziecie działać, o coś się starać.
Ale mogą być jakieś blokady, mogą być jakieś przeszkody, bo tak jakby karty mówią, że tutaj, nie wiem, prawnie czy urzędowo będzie Was ktoś blokować z czymś, czyli może jakieś pozwolenie, a może nie być jakiegoś pozwolenia, może nie być jakiegoś dodatku tutaj finansowego, może nie będzie pieniędzy w ogóle, finansów, może będziecie próbowali coś załatwić, ale coś Wam nie przyznadzą, albo nie dadzą jakiegoś pozwolenia, albo okaże się, że trzeba jeszcze coś dostarczyć i tak jakby zostaniecie zblokowani. Coś sobie tu fajnego tworzycie w tym miesiącu i jakby idźcie tą drogą. Karta Rada to jest rycerz kielichów, czyli spokojnie, tak, nawet jeśli tutaj są jakieś przeszkody, to ty się nie poddawaj, ty się nie zatrzymuj i też jakby krok po kroczku, tak, idź i realizuj swój plan, swój cel. Nie daj się powstrzymać, nawet jeśli tutaj, bo tu siódemka buław, no to nie wiem, czy też problemy z konkurencją na przykład, tak, czy konkurencja w jakichś kwestiach Was tutaj będzie dla Was zagrożeniem, albo inne osoby po prostu, tak, które w jakiś sposób będą stwarzały jakieś problemy i przez to blokowały przepływ całej tej energii tutaj. A energia jest naprawdę piękna, więc szkoda by było, żeby to się wszystko zmarnowało. Król, no, ten rycerz kielichów ciągle Wam mówi o tym, żeby nie rezygnować, tak, żeby ze spokojem, z pasją, jakby ze spokojem podejść do sytuacji, z pasją dalej angażować się w to, w co się angażujecie i realizować sobie, tak? Jesteście karta maga, to poradzicie sobie naprawdę, wiele możliwości macie, możecie tak naprawdę wszystko tutaj w tych ważnych dla Was kwestiach i sprawach. I to do Was należy ostatnie zdanie, tak? To Wy jesteście, to Wy kreujecie, to Wy tworzycie tutaj, nie ktoś inny. No ale właśnie jakieś takie regułki albo prawne właśnie, albo coś z urzędem może być, tak jakby ktoś Was będzie blokował, ktoś Was będzie próbował być może też zdemotywować, albo będzie tutaj problem, jeśli chodzi o konkurencję. Niemniej jednak nie walczyć tutaj, jakby karty mówią, drogie strzelce z wiatrakami, w tym rycerzu kielichów to na spokojnie podejść czymś, wyjść z jakimś rozwiązaniem, wyjść z jakimś pomysłem, wyjść z jakąś ideą też, tak tutaj w tej sytuacji znaleźć jakieś rozwiązanie, ale na spokojnie przemyśleć, zastanowić się i przede wszystkim nie poddawać, nie kończyć czegoś, nie rezygnować z czegoś, na tej zasadzie tutaj. I też tak jakby trzeba może zbadać pewne rzeczy w danej sytuacji, w danej kwestii, pewne warunki, pewne okoliczności, tak? Coś tutaj trzeba zbadać, przeanalizować i na podstawie tego, co Wam wyjdzie jako wniosek, czy też konkluzja, to będziecie mogli jakby podejmować dalsze jakieś decyzje. Ale tutaj nie zastopować się absolutnie. Single, no co? Mężczyzna, baran, lew bądź właśnie strzelec mi się pokazuje dla Was. I dwójka kielichów, no randki, randki, spotkania miłe. Może to być romans, choć ma to jakiś potencjał do relacji, do związku. No chyba że ten mężczyzna ma relację. Może nie musi, ale to mogłoby być tak, że no zdecydowanie się na jakiś romans, tak, mimo że ktoś tam jest w związku. Niemniej jednak możecie też trafić na osobę, która niekoniecznie będzie w związku, w relacji i z którą, czyli tak jakby osoba może co dopiero wyszła z jakiegoś związku, z jakiejś relacji, albo to wy jesteście taką osobą I możecie tutaj stworzyć coś fajnego. Na razie widzę spotkania, poznawanie się, tak, spędzanie miło czasu wspólnie i do czegoś to pomału zmierza, tak? No, dwójka kielichów jest obiecująca wręcz, powiedziałbym. Ale trzeba się pospotykać, trzeba się popoznawać, tak? I póki co zmierza to w dobrym kierunku, ale może są jakieś inne okoliczności tutaj ewentualnie blokujące to na zasadzie, no właśnie, albo nie wiem, że on jeszcze kogoś ma, albo jest świeżo po rozstaniu, albo wy jesteście świeżo po rozstaniu. Są takie czynniki, które właśnie nie mówią, że od razu wchodzicie w związek, w relację, ale jakby wszelkie energie, wszelkie spotkanie, jakby każde spotkanie będzie Was coraz bardziej zbliżało do siebie, tak? I macie tutaj potencjał na to, żeby stworzyć stały, stabilny związek, jak najbardziej tak. Tego nie wykluczam. Tylko na wszystko potrzeba czasu. W stałych związkach, w stałych relacjach powiedziałbym jakieś takie problemy małżeńskie, tymczasowe. Tutaj, nie wiem, albo ktoś chce bardzo, jeśli jesteście w stałym związku, ale nie po ślubie, to bardzo ktoś chce ślubu, może też przygotowanie się do tego ślubu, może jakieś nauki małżeńskie, tak, przedmałżeńskie, ale tak jakby ktoś nie wie do końca, czego chce. Jedna osoba chce tutaj związku takiego no, małżeńskiego, ślubu, a druga osoba niby chce, ale jeszcze się zastanawia, jeszcze nie wie, czy tak jakby może to dlatego, że zbliżacie się do wejścia w związek małżeński i pojawia się po prostu stres i ktoś zaczyna wątpić po prostu, czy ja na pewno tego chcę. Niemniej jednak możecie mieć też jakieś kryzysy, jakieś takie momenty, w których no, nie potraficie się ze sobą dogadać i być może będzie to jakiś pośrednik między wami, tak? Udacie się do osoby, która będzie jakby tutaj między wami pośredniczyć, żeby was doprowadzić do porządku dziennego i do porozumienia przede wszystkim, bo o to w tym wszystkim też chodzi. Także w stałych związkach, w stałych relacjach widzę rozwiązywanie jakichś problemów, tak? Bo tutaj coś się dzieje, ktoś jest niezdecydowany, no w czym tkwi problem, co jest nie tak, czego ty chcesz, czego ja chcę, jak chcemy coś zorganizować, jak chcemy coś załatwić, w czym tkwi tak naprawdę problem, jak ty to widzisz, jak ja to widzę, widzicie, taka analiza i tu nie mówię, możliwe jest nawet, że uda ci się do kogoś po pomoc, tak, to kto was będzie prowadził, pośredniczył, może jakiś właśnie terapeuta nawet do relacji, czy coś takiego, albo wspólnie razem będziecie próbować tutaj tą zagadkę rozwiązać, czy też zagadkę, no, rozwiązać to, co jest jakby problemem w waszej relacji, tak? W czym wy się tu nie zgadzacie, dlaczego jakby mijacie się ze sobą. Na tej zasadzie. To nie jest jeszcze koniec relacji, absolutnie nie. Ja tu widzę potencjał do tego, żeby właśnie rozwiązywać problemy w relacji. I to jest też zdrowe podejście, nie że są problemy, to kończymy, tylko są problemy, to zobaczmy, jak możemy je rozwiązać, w czym tkwi problem. Tutaj zawodowo, finansowo dużo pomysłów fajnych, ale dużo jakichś takich, nie wiem, tymczasowych zleceń, coś szybkiego, czy też zamówień może. Coś przychodzi, coś zaraz odchodzi, dużo pomysłów, dużo takiej energii właśnie twórczej, spontanicznej.
Jest tutaj jakiś entuzjazm i tak dalej, ale co kto się śpieszy, ten się diabeł cieszy. I uważać, żeby nie być w gorącej wodzie kąpanym, bo możecie podjąć takie spontaniczne decyzje, ale nie do końca one będą dla Was korzystne. Dlaczego? Ja myślę, że tu chodzi przede wszystkim o spółki. Uważajcie też komu co mówicie. Piątka mieczy, to jakby ktoś Wam chciał wbić nóż w plecy. Wy się komuś pochwalicie swoim pomysłem, ktoś Was będzie krytykował. Albo ktoś Was będzie próbował odgapiać od Was. Albo ktoś powie komuś innemu, że to był Wasz pomysł, że oni Wam pomogli. Więc tutaj jakby karty mówią, Eremita na własną rękę, nie liczyć na kogoś, drogie, widzicie, drogie strzelce, umiesz liczyć, licz na siebie. W kwestiach zawodowych, materialnych umiesz liczyć, licz na siebie, nie liczyć na kogoś, nie rozmawiać z kimś o kwestiach pieniędzy, pracy, zmiany pracy, bo ktoś będzie wam próbował to utrudnić albo zgapić wasze pomysły, tak? I będzie wam robił ktoś pod górkę po prostu. Niepotrzebnie zupełnie. Więc to karty mówią o jakichś naukach, o uczeniu się czegoś, o jakieś papiery tutaj. Widzicie, jakbyście mieli ukończyć jakiś kurs, szkolenie, coś takiego, może jeszcze jakieś studia skończyć, gdzieś tutaj swoją wiedzę po prostu zwiększyć, umiejętności nabyć i gdzieś ruszyć wtedy zawodowo. Bo są fajne pomysły, wy byście chcieli, ale tutaj właśnie może trochę biurokracja, tak? Brak doświadczenia, brak papierka na coś i nie możecie ruszyć. Macie fajne pomysły na siebie, fajny plan na siebie powiedziałbym też, ale ta realizacja jest trudna. Raz, że ludzie Wam mogą utrudniać to, a dwa, że kwestia właśnie tego, że nie ma się jakiegoś papierka, i tutaj jakby trzeba najpierw to zdobyć, nabyć, żeby tutaj móc z czymś dalej ruszyć. Na tej zasadzie. Czegoś trzeba jeszcze nauczyć, czegoś trzeba się jeszcze, w czymś się trzeba doszkolić i po prostu nabyć tą wiedzę, nabyć umiejętności. Nowe pomysły, coś fajnego, co korzystnego dla Was jak najbardziej tak, ale trzeba jeszcze coś zrobić, zanim będziecie mogli wprowadzić to w życie. Tak Wam powiem, drogie strzelce, tak to widzę tutaj. Wszystkiego dobrego dla Was, serdecznie Was pozdrawiam, zachęcam Was do sprawdzenia swojego ascendentu, również do zasubskrybowania mojego kanału, polubienia tylko czytania, zostawienia komentarza, czy też do udostępnienia, jeśli komu macie udostępnić. Pamiętajcie, że warto rozejrzeć się po kanale, bo wiele ciekawych czytań, przekazów znajdziecie. A jeśli chodzi o czytania, czy też rytuały prywatne, to w opisie pod filmem wszelkie informacje znajdziecie. Raz jeszcze serdecznie pozdrawiam, wszystkiego dobrego Wam życzę na październik i do zobaczenia w kolejnych czytaniach na moim kanale.